Cześć, jestem Nikola, gram w K K S-ie od ośmiu lat. Trenuję sobie tutaj w pierwszej lidze futsalu, dlatego że sprawia mi to ogromną przyjemność i odskocznię od takiej szarej rzeczywistości.
Cześć, jestem Karolina i gram w piłkę sześć lat. Y, Lubię to robić, bo lubię chodzić na treningi i strzelać gole.
Lubię grać w piłkę, bo jest to bardzo interesujące i mam pasję po bratu i bardzo lubię grać w piłkę.
Ja lubię grać w piłkę dlatego, że mój, moja mama kiedyś grała w siatkówkę, potem mam sport i lubię grać w piłkę, bo mi się bardzo podoba.
Ja od małego zaczęłam grać w piłkę, zachęcił mnie do tego brat i tata. Często grałam z nimi na podwórku i dalej gram i dużo próbowałam grać w różne rzeczy sportowe i tak dalej, ale nic z nimi nie wychodziło. W to gram najdłużej i najbardziej mi się to podoba.
Zaczęłam grać, bo tata kupił mi piłkę. Zaczęłam grać i później mama zapisała mnie na treningi. Później mi się zaczęło to, zaczęło mi się to spodob- spodobać i tak zaczęłam grać.
Cześć, jestem Kusko. E, gram w tym klubie od e, jakichś dwóch lat. Bardzo lubię ten sport, ponieważ e, zainspirowałam się w dzieciństwie. Razem z kuzynem graliśmy tam gdzieś na podwórku i tak mi to wbiło. E, grałem pierwsze z chłopakami, ale potem miałam przerwę, bo była kontuzja i trafiłam tutaj do K K S-u. Na treningach jest naprawdę bardzo fajna atmosfera. Świetnie się tu czuję i bardzo dużo się tutaj uczymy. I fajnie gramy mecze i jest wszystko fajne, obozy też są super, więc jest naprawdę wszystko dobrze.
Mam na imię Zuzia, w piłkę gram od pięciu lat, jest to moja największa pasja. Nie wyobrażam sobie bez tego życia, a odkąd chodzę na treningi, jestem po prostu szczęśliwsza niż zwykle. Mamy tutaj wspaniałą atmosferę, e, dziewczyny coraz bardziej się zgrywają, widać to na meczach, więc myślę, że bardzo <laughs> opłaca się tu być. Co mogę więcej powiedzieć? Zapraszamy i jest świetnie, nie pożałujecie.